Z kolei jutro czeka nas gala w Wieliczce, no i w walce wieczoru właśnie Paweł Głażewski, który trenował w Kronk Gym. Czego trener się spodziewa po Pawle? Czy on się zmienił jako pięściarz poprzez ten pobyt w Stanach Zjednoczonych?
No, widzę, dojrzał, zrobił się season fighter, jak oni mówią, prawda? Nie wiem, jak to na polski przetłumaczyć. Zrobił się taki, no po prostu wybierał już te miejsca, gdzie może wejść, gdzie może wyjść, prawda? Kiedy może zaatakować, kiedy może przycisnąć, kiedy może uderzyć. Przede wszystkim to, co głównie u niego się stało, to jego siada na uderzeniach, mocniej bije przede wszystkim, no. Parę rzeczy sobie dokoptował do repertuaru, jego lewy sierp jest o wiele lepszy, szczególnie ten krótki sierp go o wiele mocniej bije. I jak na tak krótki okres czasu, to uważam, że duże postępy zrobił. No. Kwestia jest jeszcze paru innych rzeczy, bo to właśnie takie centralne ustawienie, co dominowało w boksie amatorskim w Europie czy w Polsce, często nie pracuje w boksie zawodowym. No. Trzeba z tych linii ciosów schodzić odpowiednio, prawda? Inne rzeczy, no może się ze mną wielu ludzi nie zgodzi, ale i centralne ustawienie jest dobre czasami, ale jeszcze raz, nie, może ja źle to tłumaczę po polsku, często nie pracuję w boksie zawodowym. No. Lepiej pracuję ustawienie boczne, z centralnego do przechodzenia do boku, prawda, rotacje, bicie z tych rotacji, prawda. No, jest dużo ducking, waving, beaming, nie wiem, jak to powiedzieć, <laughs> prawda. Jak Bogdan Gajda zauważył, kiedyś skręcali nadgarstki, teraz nie skręcają. <laughs> Rzeczy, które, no, tam Bogdan jeszcze do Bogdana Gajdy, masz tam Boguś od Hernsa, nie, wspomnienia, także to zdjęcie twoje będzie szukał. No. <laughs> Ktoś tam ma manual albo on, no, ale cię dobrze wspomina. To tam w tym wywiadzie możesz sobie zobaczyć, no.
A z kolei jakie wnioski odnośnie rywala Pawła, czyli Sobian Sebishi? Niezły rekord, 13 zwycięstw przed czasem. Jak będziecie go rozpracowywać, żeby odnieść zwycięstwo jutro?
Zobaczymy, co będzie w ringu, no. Ja nie myślę, że Paweł jest w bardzo dobrej formie.
Na pewno tam troszeczkę problem z tą kontuzją był, na pewno wiecie, i no, już jest wszystko w porządku. Troszeczkę nas to tak przyblokowało, ale dyspozycji fizycznej tak zrelaksowanego i tak boksującego już go dawno nie widziałem. Widać, jak zawodnik się porusza od razu, prawda, nie? Może z racji tej minimalnej chwilowej kontuzji nie dostaliśmy tak wykwalifikowanego sparingu, jakiego chcieliśmy, prawda? No, trzeba było uważać i jest to jest, no. A z całym szacunkiem do zawodnika szwajcarskiego, tak? Jest to dobry zawodnik, solidny zawodnik, także ja myślę, że walka będzie dobra i nie powinien mieć tutaj żadnych nie powinno mieć żadnego znaku zapytania, no, o jego poziomie. No. Poziom prezentuje, ale wydaje mi się, że jest czas w stanie tą walkę rozstrzygnąć przed czasem, no, jeżeli się skoncentruje na tym w tym momencie. Tak bym chciał, żeby było. No. Chciałbym, żeby rozpracował tego zawodnika po prostu i nie dał mu zbytnich szans na pójście do całego dystansu. A jak wiadomo, jest to zawodnik doświadczony i <clears throat> różnie może być.
Z kolei ciekawe zadanie stoi przed Andrzejem Sołdrą, który zmierzy się z niepokonanym zawodnikiem. No zawsze jest ryzyko, prawda? Gdy dwóch niepokonanych mierzy się ze sobą, no to żaden nie będzie chciał przegrać, więc jaki plan taktyczny dla Andrzeja na walkę z Brytyjczykiem z kolei?
Ja myślę, że Andrzej nie powinien mieć problemu. No. Jeżeli będzie konsekwentnie robił to, co powinien robić, czyli boksował za lewym prostym, schodził do tej lewej strony i od tego szukał rozwiązania, szukał po prostu, zobaczyłem, co ten zawodnik, o tym zawodniku nic nie wie za bardzo, no. Co on sobą prezentuje. Praktycznie zawodnik ma rekord 8-0, ale on z nikim jakimś takim nie wygrał jeszcze, nie? No, tam parę rzeczy się dowiedziałem, ale no niezbyt dużo. To powinien być w porządku, no. Tam parę rzeczy podłapał dosyć szybko. Jest w bardzo dobrej formie. Myślę, że aklimatyzację zniósł bez żadnego problemu. Także ja nie widzę problemu dla Andrzeja Sołdry. No. Jeżeli jest jakikolwiek problem z Sołdrą, no to jest on sam chyba, no, ale on chyba też nie ma problemu, bo jest do tego, z tego co widzę, bardzo dobrze nastawiony, pozytywnie. No, wychodzi wygrać, no i o to chodzi.
Słyszeliśmy z opinii w Kronk Gym, że właśnie Andrzej był bardzo chwalony, bo ten jego styl jest taki właśnie troszeczkę nawet bym powiedział podobny do stylu amerykańskiego, czyli boksowanie w pewnym momencie na wyczucie, boksowanie na refleksie. Jak wyglądały z kolei sparingi Andrzeja Sołdry w Kronk Gym?
Jak był skoncentrowany i mówi i robił to, do czego, to, co mu mówią, to, co mu mówiliśmy, co ja mu mówiłem, to on, kurczę, wygląda dosyć przyzwoicie, no. Nie można powiedzieć. Wiadomo, że jak na początku zawodowca zaprezentował się bardzo dobrze na tych sparingach, tak czy inaczej jeszcze dużo pracy przed nim czeka. Talent ma, a nie można powiedzieć, że nie. Predyspozycję ma. No, musi nabrać więcej pewności siebie, wyszlifować technikę zawodową bardziej. Doświadczenie swoje zrobi. Na pewno było dla niego to bardzo dobre doświadczenie. No. Także zaprezentował się, uważam, bardzo dobrze. I widać było, jak też wielu ludzi zauważyło, predyspozycję na przyszłość, czyli papiery na przyszłość, na duży boks. No. To było zauważalne. Także nie tylko ja to zauważyłem. No i się z tego cieszę. No. A czy on pociągnie to dalej, skorzysta i pójdzie w odpowiednim kierunku, nie wiem. To już od niego samego zależy.
Dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich z bokser.org, polskich kibiców, wszystkich dookoła.